Na tym SMP można zarabiać prawdziwe pieniądze praktycznie za wszystko. Jeśli lubisz kopać, dostaniesz kasę za kopanie bloków. I dominujesz innych graczy, to dostaniesz kasę za zabijanie ich. A, no i jeśli nie lubisz kopać Minecraft, a nie potrafisz niestety nikogo zabić, to możesz zgarnąć kasę za zabijanie dosłownie zwykłych mobów. Dzisiaj postanowiłem, że stestuję każdy z tych sposobów i wybiorę najlepszy z nich. Oglądajcie ten film do końca oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, to rozdam wam 100 zł do ładowania na craftcube.pl. A teraz, żeby nie przedłużać, zacznijmy od początku. A więc, jak zawsze zmieniłem nick, żeby na pewno nikt mnie nie rozpoznał i żeby nie mieć przerąbane od razu na starcie. Wszedłem na craftcube.pl oraz dołączyłem na tryb Money SMP. A, no i wy też to zróbcie po prostu od razu po tym filmie, będzie mi mega miło. Dobra, uwaga, jestem na serwerze. Boże, patrzcie, ile ludzi tu już dropi kasę, dosłownie widzicie to? To jest chore po prostu. I sprawdzę sobie zwyczajnie topki i zobaczmy, ile pierwsza osoba już zarobiła tutaj pieniędzy, a dosłownie edycja wystartowała w sobotę. Dobra, uwaga. Okej, <laughs> nie wiem, co się odwaliło. A, no dobra, już wszystko wiem. Ziomek po prostu wykopał 74 zł, ale już sobie je wypłacił. <laughs> 5 dych, 4 dychy, no ziomki sobie tutaj nieźle zarabiają. Wy też możecie, wystarczy, że wejdziecie na serwer. Pierwszą rzeczą, którą postanowiłem zrobić, to nie tak jak na każdym serwerze, pójść kopać do kopalni, zbierać surowce i tak dalej. Na tym serwerze na start najlepiej od razu pójść na Warp Brush. A, no bo pewnie nie wiecie w ogóle, o co chodzi, co to za świat. Już wam tłumaczę. Jest to miejsce, gdzie PvP jest totalnie wyłączone. Nie da się na nim zginąć oraz można używać pewnego przedmiotu, jakim jest brush. Zresztą sami zobaczcie, co on robi. Dobra, moi drodzy, tepnijmy się w randomowe kordy, jak już jesteśmy na tym świecie. A, no tak, bo nie mam żadnej ragi. Dobra, tepnijmy się. No i mógłbym dosłownie sobie zbierać w tym momencie drewno i tak dalej. Jakby to jest mi i tak niepotrzebne. Od razu po wejściu wpisujecie sobie testowy brush i to jest, widzowie, coś takiego. To jest przedmiot, który dostajecie na 15 minut i jak najbardziej musicie go wykorzystać. Dlaczego? Nie dość, że dosłownie na tym świecie wkopujecie się dosłownie pod ziemię i kopiecie w takim szybkim tempie oraz zbieracie po prostu zwyczajnie surowce, to właśnie dzieje się to. Dokładnie tak jak widzicie. W tym momencie dostałem właśnie swoje pierwsze pieniądze. Dobra, kopię się po prostu od razu w dół. To jest 15 minut, widzowie, dosłownego zwykłego kopania, ale warto, widzowie, to od razu sobie na start wziąć, bo po co kopać zwykłe item? O, ja pierdzielę, złotówkę dostałem na start. Naprawdę? Nie no, ja jestem zarobisty, nie? Nie no, nie wierzę, że ja takie rzeczy mam. Dobra, szybko, widzowie, oczywiście zarabiamy, tak jak mówię, tutaj pieniądze, ale również zarabiamy dolarki, które nam się również przydadzą, bo ponieważ wszystko będziemy oczywiście sprzedawać, będziemy mieli za darmo pieniądze od razu na start, no i diamenty, czyli ekwipunek, no jakby wydaje mi się, że jest to zarąbiste, jeżeli po prostu zaczynacie. Dobra, lecę od razu pod ziemię, złoto, wszystko, widzowie, trzeba zbierać. No i już widzę, że tutaj jak ktoś był, bo jest, widzę tutaj tunel, ale tym się oczywiście nie martwimy, lecimy, widzowie, dalej. Grosz, let's go. A i w ogóle jak widzicie, to dodatkowo dropię sobie dolarsowe odłamki, które również nam się przydadzą. A czym one są? Są to odłamki, które wypadają z kamienia oraz graczy, a dzięki nim można ulepszyć swoją postać, przez co można sobie zwiększać szanse na drop pieniędzy z bloków, z graczy oraz z mobów. No i proszę, widzowie, następne diamenty od razu tak na starcie, już mam ich 16, zarąbiście. O, znowu diamenty, nie no, tak szczerze, to jest na start tak za OP, Totalnie, że masakra. No tak naprawdę i tak byście wszyscy to zrobili, żeby po prostu zarabiać zwykłe pieniądze, a dodatkowo jeszcze macie surowce po prostu totalnie za friko, no jakby to jest po prostu życie, nie? No wszystko jest fajnie. Dodatkowo warto sobie postawić gdzieś Ender Chesta, schować te diamenty i w sumie to akurat mogę sprzedać. Ogólnie schować sobie te wszystkie itemy, sell all powpisywać i niech się nam to sprzedaje cały czas. Ej, dobra, tak sobie ogólnie kopię i wpadłem na pewien pomysł. Weźmy sobie wszystko, sprzedajmy znowu. Zniszczmy sklep za coinsy, mikstury. Ile kosztuje potka speeda? Ej, dobra, to nie jest głupie, żeby to kupić. Tylko że, a, no tak, bo ja nie mam pieniędzy. <laughs> $900 potrzebuję. O, i 5 groszy akurat dropnąłem. I grosza znowu, dobra, 6 groszy za friko. I znowu diamenty oczywiście. I grosz znowu, Boże, ty ktoś mi podkłada pieniądze na 100%. <laughs> Nie, no nie. Nie będę ukrywał, że no Mono SMP to jest mój ulubiony tryb. Naprawdę, dobrze się zawsze na nim bawię. No i znowu grosz, let's go. No i diamenty znowu. Kurde, nie no, to jest po prostu marzenie tak grać sobie. O, ja pierdzielę. Nie no, co jest? Co jest? Jak zaczął mi lecieć? Ej, dobra, już mamy złotówkę i 26 groszy, a kopię no 8 minut, coś takiego, nawet nie. Grosz znowu, zarąbiście. 10 groszy, no błagam was, dajcie mi jeszcze złotówkę, to w ogóle normalnie stary, no nie wiem, po prostu umrę. Umrę ze szczęścia. Dobra, moi drodzy, ja już mam złoty 40, zostało mi jeszcze jakieś 5 minut tego brasza, więc to jest naprawdę według mnie spoko wynik. Fajnie było dobić do 2 złotych, ale to bym musiał nagle dostać jakiegoś dużego dropa po prostu randomowo. Jak mam wyłączone nagrywanie, to więcej mi leci, <laughs> nie wiem czemu, więc chyba zostawię po prostu. O, mówiłem, no 10 groszy, no przecież to jest jakiś... Ja mówię, F9 oddaję, nie? Ile już mam w ogóle diamentów, jeszcze w Ender Chestie mam, to jest aż chore, kurde. Nie, nie, dobra, tryhard, tryhard, szybkie, szybkie 2 złote chcę wbić, naprawdę, potrzebuję tego. 25 groszy, dobra. Ej, czuję powoli ten, jak mi dropnęły grosze czy coś, to wam nie pokazałem. 10 groszy, dobra, dobra. Nie, no muszę mieć włączone nagrywanie. <laughs> Ja już to wiem po prostu. Znowu grosz, dobra, dawaj, dobijmy te 2 złote, szybko, bo mi już kończy brasz. 10 groszy daj jeszcze. Ja robię tryhard, nie wiem. Musi to się dać, musi to dać, no. No nic, widzowie, chyba mi nie da. Chyba mi nie da, bo brasz już się kończy powoli. No nic, widzowie, brasz niestety mi się skończył. Jednak no nie ma co, nie wbiliśmy 2 zł, mamy złoty 90, jakby to jest dobry wynik i tak. Dodatkowo zebraliśmy no mega dużo diamentów, bo prawie 2 staki, więc no naprawdę nie ma na co narzekać dosłownie. Postanowiłem, że czas przenieść się na inne sposoby do zarabiania pieniędzy. A skoro miałem już itemy, to mogłem zacząć się bić. Dobra, biorę te diamenty, lecimy szybkie RTP, moi drodzy, cyk. I robimy ekwipunek z naszych super diamentów. No chłopie, no powiedz mi, że to nie jest klasa, stary, nie? Dobra, jak już mam jakiekolwiek itemy, to wydaje mi się, że można zainwestować w pewną rzecz. Sklep za końsy, mikstury i moi drodzy, siłka dwójka. Bardzo jestem ciekawy, ile ono kosztuje, kosztuje strasznie dużo. A ja nie mam tylu pieniędzy na razie. Chociaż gdybym sprzedał te diamenty, sell hand, okej, jakby nie za dużo mi to dało. Dobra, pół staka jeszcze bym sprzedał. Kurde, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie jest dobrze, nie jest dobrze, bym powiedział wręcz. Spróbuję jeszcze jakieś złoto, ale no za dużo tych pieniędzy i tak nie mamy. To są już TPA. No dobra, zobaczymy, co się może wydarzyć. Dobra, tepa mnie do siebie. No nie, no ja już wiem, że to będzie grube. Okej, zwykły Steve'ek bez itemów. Boże. Dwa Steve'ki bez itemów. Ja pierdzielę. Nie, proszę. No nie, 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 błagam cię, błagam cię, błagam cię, błagam cię. Muszę cię zabić. Fuck, zbugowałem się, ale niedobrze, ale niedobrze. Dobra, zniszczyłem mi łódkę. No dawaj, chodź tu. Dobra, chyba go mam, chyba go mam.
Znokował mnie, sknokował mnie! No kurde, ile ma HP, no co to ma być? Dobra, dawaj, dawaj, no błagam, stary, tu free kill jest. Paweł dwu... Dobra, 1, 19 groszy za friko. O ja pierdzielę, no najlepiej tutaj się nie bije. Dobra, miecz, dobra, 15 groszy, no nie za dużo, ale... No kurde, przebiliśmy barierę już 2 złotych, w sumie dosłownie w chwilę, nie? Dobra, sprawdźmy, ile z moba dostanę. Grosz, okej. Zabijmy drugiego, grosz, dobra, stary, to jest po prostu niesamowite, nie? Dobra, da ktoś i ty podstawowe, Kitty napisała. Ja dam TPA. Dobra, dawaj, dawaj, robimy oszuścika. Ej, tepa się do mnie, naprawdę się do mnie tepa, TP accept. Dobra, damy jej niby diamenty i siekierę. Dobra, masz tutaj to, masz tutaj diamenty. No i teraz, ja pierdzielę, dobra, no nie no. To już za mamkę, nie? Musiał czekać, aby zabić tego... Boże! Czy ja już to sobie zabiłem przed chwilą? Dobra, jestem debilem, przepraszam, nie ogarnąłem. O, jakiś gracz się do mnie tepa. Dobra, o, dobra, jednak on chce, żebym się do niego tepnął. Dobra, zabijmy sobie jeszcze dodatkowo świnki jakieś. Jakby świnki są spoko, zawsze dodatkowe 3 grosze totalnie za friko. Tepa się do mnie jakiś gracz i to jest chyba ziomek, którego też już zabiłem. Kurde, nie wiem, nie wiem, czy jest sens w ogóle go zabijać, tak szczerze, no ale dobra, spróbujmy przeciągnąć tą walkę jak najdłużej. O, chyba się nie uda nawet. Dobra, zginął, no niestety, 3 minuty musiał czekać, żeby coś dostać chyba. Dobra, nie wiem czemu, ale ten ziomek bardzo chce, żebym się do niego tepnął. Nie wiem, ryzykuję, trudno, najwyżej umrę. O kurde, o kurde. No nie, no jak on ma takie itemy, no to to jest przesada. Bratku, o, sam wszedłem w nogi ogólnie. O nie, niedobrze, niedobrze, w ogóle niedobrze. Bardzo jest niedobrze. Jest strasznie dobrze, umieram. Chyba zginę po prostu. No kurde, jak on ma takie itemy, no to to jest bez sensu taka gierka, nie? Jakby co. Oj, cobweb. Ja mnie nie bije, nie wiem. A, dobra, jednak nie bije. <laughs> Rozumiem, rozumiem, jakby spoko wszystko. Nie wiem, co się wydarzyło, ale nagle ziomek napisał, żebym podał Discorda, to odda mi itemy. Jednak ja miałem chytry plan. Dobra, dodaję go na Discordzie i mam pomysł. Zabijemy go, po prostu go zabijemy, to będzie zemsta. Postanowiłem, że dodam go na Discordzie i jednak przed tym doładowałem sobie 300 zł do portfela. Co kupiłem sobie rangę oraz odebrałem kita. Dobra, widzowie, biorę to. Zarąbiście, mamy widzowie itemy, totalnie zarąbiste, więc to nas to nam odda. Dobra, dzwonię do niego, widzowie. Siema.
Siema.
<laughs> Siema.
Cześć.
Ej, weź mnie tepnij i oddaj mi itemy, bo ja już nic nie mam.
Chcesz walczyć? Dobra, tepam cię.
Czekaj, czekaj, kurde, bo się ruszyłem. Czekaj jeszcze raz, TPA. Dobra, dawaj.
Nowa edycja, ja tutaj dominuję już.
Serio? Dominujesz?
No.
Ej, o kurde, masz 5 zł. Dobra, weź oddaj itemy. Dobra, dzięki.
Trzymaj, czekaj, jeszcze mam plecak.
Dzięki! Dzięki, dzięki!
Ja i chłopie, nie zabijesz mnie, ja mam legendarny miecz.
Ej! Jak to? Ej, kurde, czemu ty mi tyle bijesz? Dobra, dobra, może... Czekaj, czekaj, dobra, dobra, spokojnie, nic się nie dzieje, jakby jeszcze wszystko... Ja pierdzielę, ile ty mi bijesz?
No, dobra.
Jaki ty masz miecz?
Legendarny, z legendarnej.
Nie no, żartujesz sobie. Ja ci w ogóle coś biję?
Nie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, dopiero nic, jedno serce mi zadałeś.
Dobra, dobra, uspokój się, dobra, już. Jednak żartowałem, to był prank. Możemy się nie bić? A, czy chcesz mnie zabić?
Nie, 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 stój, stój, stój.
A, no dobra.
Dogadamy się.
No co?
Dogadamy się.
O co chodzi? Czego potrzebujesz?
No, czy napiszesz, czy ktoś się tepnie. Masz, rozwalę ci łeby.
Dobra, ja tepnę ci ziomka, bo ziomek sobie tepa, ja go tepnę i ty wtedy mnie wypuszczasz, tak?
Dokładnie.
No dobra.
Czemu kupiłeś rangę cash, kiedy cię zabiłem?
No bo chciałem cię zabić, ale nie pomyślałem o tym, że masz takie dobre itemy i tak.
Ja, chłopie, tu będę W pieniędzy to ja nie dominuję, bo już ktoś 60 zł zebrał braszem.
No wiem, zostaw mi to. Ja tu będę szedł, po prostu ja stąd uciekam, jak się stepam do typa i ja stąd spadam, rozumiesz?
Ale nie zginiesz, zaufaj mi. Możesz tu być ciągle, ale nie zginiesz.
No nie za bardzo ci ufam, no ale okej.
Ja mam chłopie, ja mam seta 4-3 zapasowego.
Dobra, tepam, tepam, tepam kogoś.
Ale żeby to nie był Steve'ek. No i co?
O kurde!
Ale to jest Steve'ek.
No to, ale ma jakieś itemy, ja spierdzielam, dobra, to tyle, jakby ja już zawijam. Nara. Dobra, błagam tylko, żeby on mnie nie oszukał. Nie, no idzie do mnie. No oczywiście, że idzie do mnie. No oczywiście, że to był scam totalny i on do mnie idzie, nie? Aha, no nie, no problemy tutaj leciutkie, a się zdarzają. Dobra, chyba mu ucieknę. Ustawiam set homa i go obrobię później. Dobra, nara, zawijam. Nie wiem, czy mnie goni, nie wiem, czy mnie goni. Chyba mnie nie goni. Jednak tak jak wspomniałem, miałem tam set homa. Przez to mogłem tam pójść w każdym momencie i go okraść z itemów. Dobra, wrócimy tam, a to spokojnie. Jednak zrobię to trochę później, więc oglądajcie ten film do końca oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. No i patrzcie, mi grozi, tepaj, albo daję zlecenie ci na głowę twoją. To dawaj. No, ja pierdzielę, nie? No wiedziałem, że tak będzie. No to jest już mój wróg jakiś następny, nie? Ogłosił 10 tysięcy nagrody za twoją głowę. Zarąbiście, no teraz to no ja pierdzielę, nie wierzę, nie? Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to właśnie ten gracz postanowił stworzyć zlecenie za moją głowę. Przez co każda osoba została o tym poinformowana i jeśli mnie zabije, to dostanie kasę. Chcesz dać killa, żeby zlecenie zeszło? No nie, no nie chcę dać, no nie chcę dać. Zlecenia, widzowie, zobaczmy, czy tutaj jestem rzeczywiście. No jestem 10 tysięcy. Czy jestem najdroższym zleceniem, naprawdę? Nie, no oczywiście, że tak, że jestem najdroższym zleceniem. No XD. A ja sobie chciałem pieniądze po prostu pozarabiać. Dobra, nie ma co. Mam przerąbane, idę na home'a, zobaczyć, czy on tam jest. Nie wiem, czy miał tam spawner, aby mi się bardzo przydał. Dobra, ej, nie ma go teraz w bazie, ale będzie miał mindfucka. Wbijam mu do bazy. Uuu, dolar sobie domek jeszcze, zarąbiście. Dobra, wbijam mu. Jestem w jego bazie. Okej, on tu ma normalnie trapy. Spawnera chyba nie ma. Boże, jakby miał spawner, to było tak zarąbiście. Tu piecyki, nic nie ma za piecykami chyba. Dobra, niszczę mu tą bazę i tak, wyrąbane. Niszczę mu tu wszystko. Nie, gościu nie będzie sobie stary ze mną pogrywał, wyrąbane mam. Niszczę mu tu wszystko dosłownie. Robię tu, nie wiem. Jeszcze mu napiszę tabliczkę. Zgadnij, kto tu był. Jeszcze się spotkamy. Dobra, widzowie, brzmi groźnie. I o to chodzi. Dobra, rozwalam mu tutaj. Będzie musiał to ogarnąć. Dobra, pewnie zrobi sobie nową bazę po prostu. Zabijam, nara. Ogólnie nagle wpadłem na pewien pomysł. Jednak przed tym, zanim go poznacie, postanowiłem, że odbiorę darmowe klucze. Dobra, widzowie, ukośnik daily. Tutaj mamy darmowy klucz, proszę bardzo, epicka skrzynia. Do tego, widzowie, ukośnik nagroda. I tutaj mamy legendarny klucz podobno. Więc wszedłem na Discorda craftcube.pl oraz odebrałem nagrodę. Dobra, widzowie, odebrałem. Mamy epicki, legendarny klucz. Dobra, dawaj, dawaj coś fajnego, błagam cię. 40 poziom expa, no najmniejsza rzecz, która mi jest potrzebna akurat w tym życiu, no ale okej, niech będzie. No i legendarna. Uuu, okej, no dobra, to jest nawet spoko. A, no tak, powróćmy do planu, na który w międzyczasie wpadłem. Ej, dobra, patrzcie to. Wchodzimy sobie w sklep, sklep za końsy. Bierzemy sobie farmę, nie farmę, jedzenie. Tutaj są jajka. Kupmy trochę tych jajek, bo wydaje mi się, że one strasznie się przydadzą. Zresztą zaraz zobaczycie dlaczego. Nie mam za dużo pieniędzy, ale okej. Dobra, 1000. 7 jajek mamy, no <laughs> nie jest taka niesamowita ilość, ale zróbmy sobie taką małą dziurkę i zespawnimy je tutaj. Błagam, panie kurczak. Chociaż jeden. Dobra, jeden kurczak. Jeden kurczak za 1000 dolarów? Najdroższy kurczak w moim życiu, no. Ja pierdzielę, nie? Ja zabijam ją grosza tylko. Myślałem, że to jakoś Lepiej działa. Niestety zmarnowałem 1000 dolarów totalnie za nic. Znaczy no za jednego grosza. Dobra, muszę zarabiać pieniądze. Crystal GX, dawaj. Dobra, tepa mnie do siebie. Ja potrzebuję zwyczajnie po prostu. Kurde. No tu będzie wysoko, on nie ma itemów. Dobra, dawaj go. O kurde. I on ma itemy. Ilu ma koksów niby? Dobra, walę go. Ej, on się w ogóle nawet ze mną, on nic nie robi. Dobra, ucieka. Czekaj, co? Co? Ej, dobra, my jesteśmy na jakimś... My jesteśmy na dachu, widzowie. Jesteśmy na dachu endu, znaczy netheru. Ja w ogóle nie wiem, czy ten ziomek nie ma cheatów w ogóle, bo on w ogóle go nie odpycha. A co on ma krystal, nie wiem. On albo lagi ma. Po co ty mnie bijesz, debilu? Ej, dobra, on się ze mną bije. Dobra, ten Steve'ek, kurde, on musi umrzeć. Dobra, widzowie, no jest problem generalnie, bo nie wiem, czy mu coś zrobię. Dobra, zjadł koksa znowu. Skąd on ma tyle koksów? Nie wiem, naprawdę. Siema. Dobra, umarła. To są w ogóle te typy cały czas, ja nie wiem, co oni tu robią. Boże, ilu ma tych jabłek, no co jest? Ale bym chciał mieć siłkę teraz. No zje następnego koksa, no ile on ma tych Skąd? Dobra, Steve'ek zabity. On ma w ogóle jakieś lagi i to mnie ratuje bardzo. Liczę na to, że on poliże w pewnym momencie po prostu. Patrzcie to, patrzcie to, no on je następnego koksa, no ile? Dobra, malaga, malaga, malaga. Polisz. Jest! Jest! Nie wierzę! Ja pierdzielę, 9 groszy dostaliśmy za niego. Zarobiście. Uuu, jaki set. No nie wierzę po prostu w to. Wow, jaki miecz, no co jest? Co to ma być w ogóle? Dobra, teraz to ja mogę se walić was wszystkich. Essa. 10 odłamków dolarsowych. Ja pierdzielę. Dobra, zawijam stąd. Nara, Steve'ki. O nie, jeszcze mnie uderzyła. No ty jesteś jakaś głupia, naprawdę. Ej, te poziom następna osoba. Jest, jest, jest. Diablica Lati. Siema. No i free kill, widzowie, free kill. 7 groszy za friko. Ja pierdzielę, nie no, mega zarobiście. Co jest? Kilo siódemka. Ej, dobra, idę na brush. Tak szczerze, teraz w ogóle kopać tym. Jestem ciekawy, czy będzie mi jakoś więcej kas leciało. No dobra, stary, to teraz można kopać, nie? Może to nie brush, ale no coś powinno wylecieć. Zobaczymy. Nie no, stary, jakbym tak kopał, no coś na pewno wyleci, jakiś pieniążek. Dobra, chyba jednak musimy trochę przenieść te kopanie, bo tepa się do mnie Stevie Król. Postanowiłem zaryzykować i rozprawić się z nim. Dobra, nie ma co. W ogóle ile odłamków tych kopie, masakra. O fuck. Dobra, chowam te odłamki. No dobra, lecę z nim, widzowie, lecę z nim. No jestem ciekawy jego reakcji. O fuck. Polizałem! Ja pierdolę. Ta, to był moment mojego załamania. Przez chwilę chciałem wyjść z serwera, wyrzucić komputer przez okno i zapaść się pod ziemię. Jednak pomyślałem, że w końcu w tym trybie chodzi o to, żeby zarabiać jak najwięcej pieniędzy. Więc wkurzony postanowiłem, że pokażę mu dominację chociaż w tym. Zakupiłem najlepszego brasza, a następnie poszedłem kopać. I serio zacząłem zarabiać mnóstwo pieniędzy. Dobra, stary, nie no, widzicie jak ten brasz kopie? Złotówka, na starcie, na starcie złotóweczka, złoty jeden. Dawaj więcej, dawaj więcej. Wiadomka, 5 groszy, no czekam na więcej, czekam na więcej, jak najbardziej. To jeszcze chyba nic. Dobra, jak ten brasz kopie w ogóle, to jest porąbane, nie? Dobra, zapytałem Steve'ego króla, ile ma VPLN, czyli pieniędzy do wypłaty, no i jestem ciekawy. 5,11, dobra, muszę to przebić, jestem spełniony.
50 groszy, ja pierdzielę, no nie mogę, nie. Dobra, kopanie to jest jednak najlepsza rzecz chyba. A, no i sorry, że wam przerwę, ale napiszcie w komentarzu, jaki sposób można by było jeszcze zarabiać pieniądze na tym trybie. To postaramy się to dodać. No i ogólnie jak macie jakiekolwiek pomysły, jak chodzi o Money SMP, to piszcie. O, 5 groszy, let's go. O, no i tak widzowie właśnie zebrałem 6 zł dosłownie w godzinę grając na serwerze. Oraz zdominowałem Stevie Króla. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na craftcube.pl.